Elo, elo moi drodzy, witam Was w kolejnym vlogu i dzisiejszy vlog nie był jeszcze takiego na moim kanale, więc będzie zupełnie inny. Dla tych, którzy są tutaj po raz pierwszy, witam Was serdecznie. Ja mam na imię Kasia i prowadzę Polska Mama w U S A od trzech lat. Mieszana rodzinka mieszkająca na przedmieściach Chicago. Zapraszam. Dlaczego ten dzisiejszy vlog będzie inny? Ponieważ będzie zainspirowany Gosią z kanału Świat Gosi. E, ci, którzy mnie znają, są tutaj stałymi widzami, wiedzą, że jeżeli wypowiadam się na temat innych kanałów bądź e, osób, to jeżeli mam odmienne zdanie do pewnych osób, bądź poruszamy tutaj jakieś tematy, w sensie wrażliwe tematy, lub gdy nie podzielam zdania jakichś youtuberów, to ich po prostu nie wymieniam. E, Świat Gosi oglądam od czterech lat. E, No i w związku z tym zainspirowałam się Gosią, żeby zrobić dzisiejszy odcinek. Wielu powie, wielu zarzuci. Kaśka, znowu będziesz robiła vlog o wszystkim. Jedni lubią, uwielbiają, drudzy chcą konkretnie w jeden temat. Nie, ten vlog dzisiaj będzie inny. W stylu Gosi. Zajmiemy się tylko i wyłącznie testowaniem. Proszę Państwa, bez zbędnego przeciągania, bohaterką naszego programu dzisiejszego jest ta oto mata. Ta oto mata, proszę Państwa, bardzo brudna, z tyłu piękna, była zakupiona parę miesięcy temu i to jest najgorsza rzecz, jaką kiedykolwiek kupiłam. Jestem tyle od wypieprzenia jej na śmietnik, więc spróbuję jeszcze raz i może w końcu doczyszczę to tak, jak chcę. Za chwilkę powiem Wam, jakich narzędzi i środków czystości użyjemy do tego eksperymentu. Stali bywalcy mojego kanału mogą powiedzieć, dlaczego taka zmiana, dlaczego inny vlog? Ano dlatego, że wiele razy pytacie mnie, Kasia, co używasz do włosów? Jak zrobiłaś tą potrawę? Gdzie jedziecie na wakacje? Daj znać, gdzie to kupiłaś. A wiele razy, kiedy robiłam vlogi sprzątające, na szybko pytaliście się, jakich środków używam, co robię i dlaczego. I dlatego tym razem ten vlog będzie troszeczkę inny. Pozwólcie, że posilę się moją wodą z Costco. Ten drink nie jest sponsorowany i nie jest promowany. Po prostu będę się posilać nim w trakcie czyszczenia. Ten vlog również nie będzie dolarsowy niestety. Jestem zwykłą mamą, a nie żoną Hollywood, bądź też żoną Chicago. Ale mam nadzieję, że tak jak znacie mnie z różnych powiedzonek w moich regularnych vlogach, ten vlog troszeczkę Was może rozśmieszy, może czegoś się również tutaj nauczycie. I żeby, proszę Państwa, była jasność, nie zamierzam ogólnie robić różnych śmiesznych rzeczy, chociaż bardzo to lubię na kanale Gosi. Są to vlogi łatwe, lekkie i przyjemne, które w dzisiejszych czasach, gdzie mamy dużo hejtu, dużo nierówności społecznych, myślę, że tego typu vlogi są bardzo potrzebne i dlatego właśnie inspiruję się Gosią, podziwiam ją, że fajnie można zrobić content, gdzie testując różne produkty, pokazując D I Y projekty, można chociaż troszkę odciągnąć widzów od tego negatywnego zachowania, rasizmu, wojen i wielu innych negatywnych rzeczy, które dzisiaj dzieją się na świecie. Do dzisiejszego vlogu użyjemy następujących narzędzi, proszę Państwa. Oto szare mydło, szczotka. Użyjemy również tego odplamiacza, soda oczyszczona i woda z płynem. Ja oprócz tej maty postanowiłam również doczyścić te. Te są wprawdzie ok, ale jak już coś robimy, tu mam jedną taką stain, spróbuję się to, spróbuję to usunąć, pokazać Wam, jak to robię, co robię. Dodatkowo możecie jeszcze użyć rękawiczek. Ja nie będę ich używać, postaram się to zrobić tak. Po uprzednim odkurzeniu maty spryskujemy tym Laundry Pre-Wash. W sumie musiałabym zużyć całą butelkę na to, ale ja spryskam tylko w, w najgorszych miejscach. Żadne z tych produktów, moi drodzy, nie są sponsorowane, nikt mi za to nie płaci. Pokazuję Wam po prostu coś, co mogłabym pokazać i wtrącić w mój regularny vlog, ale postanowiłam, ponieważ wiele razy pytacie mnie właśnie o to, jak robię różne rzeczy, poświęcić temu odcinkowi testowanie czyszczenia tej oto maty. Wcześniej do tej maty używałam, powiem szczerze, tylko szarego mydła. Następnie wcieramy. Sypiemy troszkę sody oczyszczonej. Ruchami od lewej do prawej czyścimy matę albo dywanik, jak zwał, tak zwał, żeby ta soda oczyszczona się tutaj dobrze w to wpiła.
Oderwałam się od pracy, umyłam ręce i nie planowałam pokazywać Wam, co będę robiła mężowi na lunch. Aczkolwiek no jest to vlog w moim stylu, także przy okazji pokażę Wam, co dostanie mój mąż na ten obiad dzisiaj. Powiem tak, będzie skromnie, bo został właściwie ślad po kotlecie. Do tego mój mąż nie je dużo, powiem szczerze. Dobiję mu jedno jajeczko sadzone, łyżka ziemniaków została i małosolny ogóreczek własnej produkcji zrobiony przez moją mamusię. Tym oto sposobem, proszę Państwa, mamy szybki obiad. Dwa jajka, ziemniaczki, ogórek i ślad po kotlecie. Nie zawsze musi być na bogato. Wracam do wyczyszczania dywaników. Ten jest najgorszy, tamte dwa pozostałe trochę mniej. Powiem Wam, że yy, debatuję, czy użyć również bleacha. Ale czasami jak mam właśnie takie dywany i inne rzeczy, które mogą być prane, może być do nich dodawany bleach, to to robię. Oczywiście musicie pamiętać, żeby ten bleach nie był mocno skoncentrowany, żeby tej wody było dużo więcej, tylko jedna nakrętka bleachu i wtedy powinno to się dobrze wyczyścić. Chłopcy przyszli ze szkoły, a ja kontynuuję dwa pozostałe dywany, w tym biało-czarnym w kratkę, tylko umyłam białe kratki. Wiadomo, jak się wrzuci do maszyny piorącej, <laughs> do pralki, to oczywiście no, wymyje się całe, wypierze się całe. Ja tylko daję tutaj temu tak jakby ekstra boost, żeby się to wszystko dobrze wpiło. I mam nadzieję, że to szare mydło i soda po prostu w tych dywanikach pomogą, jak je tak przecieram właśnie szczotką. Powiem Wam, że sobie starłam troszkę um, kostki. Mogłam jednak użyć rękawiczek. Proszę Państwa, ale zapomniałam dodać, że najważniejszy przyrząd w tej czynności to oprócz szczotki jest hand maszyna. Bez hand maszyny na pewno ten dywanik nie wyglądałby tak dobrze.
A teraz na koniec pierzemy wszystkie dywaniki. Dodam proszku, ale powiem Wam, że też zdecydowałam się, żeby dodać trochę bleacha. Dwie nakrętki. Mam taki dyspenser i tam właśnie nalałam dwie miarki bleachu. On to fajnie rozprowadza, więc nie jest bleach bezpośrednio nalewany na dywaniki. I no zobaczymy, jaki będzie efekt tego prania. Proszę Państwa, pranie zakończone i teraz będziemy suszyć. Ja normalnie wszystko suszę e, tak, więc pokażę Wam, jak to wysuszę, jak będzie wyglądało to. O, ale już ten dywanik mogę Wam pokazać, że lewa strona jest taka e, ładna, bardzo ładna, znaczy, bo nigdy nie przewie-, e, przewalamy na lewą stronę. Tutaj się wszystko ładnie sprało, ale y, kamera tego, poczekajcie, tak do końca nie oddaje, bo jest jednak minimalnie różnica. Jest minimalna różnica między stroną nieużywaną a używaną. Także ten dywan, ten bieżnik, chodnik, jakkolwiek chcecie go nazwać, no powiem Wam, że sprawia mi troszeczkę kłopotu, bo nie myślałam, że będzie przy nim tyle pracy, żeby, żeby co najmniej co dwa, trzy tygodnie go tak porządnie dopierać. Tak. Końcowy efekt jest następujący. Tutaj nie widać wielkiej różnicy, zawsze się tak dopierało pomimo mocnego tarcia, więc czy wrzucę po prostu do maszyny, do pralki, czy będę to ręcznie robiła, tutaj nie ma większej różnicy. Jeżeli chodzi o ten dywanik, widzę, że dużo bielsze są te kratki. Zeszła, nawet nie wiem gdzie była. Później znalazłam jeszcze jedną taką um, stain, czyli ślad, więc te wszystkie się pięknie domyły. No a tutaj, o, musiałabym Wam zapalić światło, żebyście widzieli efekt. W każdym razie, w każdym razie Mama odpruła mi metkę, więc będę używała, znaczy tą e, instrukcję obsługi, będę używała z dwóch stron, no i może jeszcze troszkę pociągnie. Oczywiście bardzo ładnie wyczyszczony, tu cień pada, więc tego tak nie widać. No ale tak jak wspomniałam, z jednej strony mógłby być trochę lepiej. Powiem Wam tak, że na tyle tarcia ja wezmę i po prostu go wrzucę z sodą następnym razem i zobaczę, czy po prostu to wygryzie bez jakiegokolwiek tam tarcia. Może po prostu zaoszczędzę sobie pracy, a efekt będzie mm, podobny. Drodzy Państwo, ja jadę do pracy. Dzisiaj chciałam tylko tak podsumować tego vloga. Nie wiem szczerze, czy będzie Wam się taki content podobał, rozbieranie na części pierwsze, bo y, ja nie, właśnie nie potrafię, wydaje mi się, użyć tak barwnego języka jak Gosia, żeby opisywać różne rzeczy, nadawać im e, parę znaczeń, e, bo to jest właśnie w niej ciekawe, taki, taki, taki ten sarkazm. Ja troszkę się tutaj starałam, ale no wygłupiałam się troszkę, powiedzmy, tak? Normalnie bym Wam powiedziała, hej, to używam, to używam, to używam i wrzuciła to w jakiś vlog, prawda? E, więc dajcie znać, czy taki content Wam się podoba, czy raczej nie. Um, ja się w każdym razie przy tym dobrze bawiłam. E, chodniczki się wyprały, <laughs> wyprały, ale ten jeden właśnie, mm, tak myślę, że jakbym go nie tarła, to by się tak porządnie nie wżarł ten bleach i, i ta soda w, te, w ten dywanik, więc prawdopodobnie jego dni już są policzone. Zobaczę następnym razem, jak się zbrudzi, jak to szybko będzie. No bo wiadomo, znaczy my w domu nie, nie chodzimy w butach, często Amerykanie chodzą. Ja w większości osobiście widziałam, że nie chodzą, ale, ale paru sąsiadów widziałam, że mają takie po prostu buty do domu i w adidasach sobie popykają. Nie ma czegoś takiego jak laczki. Albo chodzą w skarpetkach, albo właśnie popykają w tych. O, tu coś budują. Uuu, coś dużego będzie. No i, i w związku z tym właśnie e, przypomniał mi się jeszcze taki test sukni ślubnej, bo Gosia testuje dla Was e, e, różne D I Y projekty, malowanie, testowanie chińskich produktów i nie tylko, i, i różnych innych. Ale miała też taki test sukni ślubnej, jak się turlała, a to był już dawno, dawno vlog, jak się turlała po, e, po jakiejś górce. Także e, <laughs> to było śmieszne. No ja się raczej nie zamierzam turlać w sukni ślubnej, e, bo mi jako matce trój, trójki dzieci nie wypada. Ale wydaje mi się, że mam dystans do siebie tak jak Gosia i że y, no umiem się śmiać z siebie, tak więc mi dwa razy nie mówić. Dajcie mi, mi znać, jaki content lubicie.
No i co? Filmików z Jamesem też bym więcej chciała, ale no nie mogę, yy, wiecie, zmuszać chłopa, jak wiem, że, yy, że nie chce. Raz po raz się jakoś pojawi. No to by było na tyle. Dajcie znać, piszcie, piszcie komentarze, jak Wam się podobał ten vlog, bo ja się liczę z Waszym zdaniem. Jeżeli ktoś mi na przykład mówi, nie mów o religii, no to wiecie, no ja chcę pozostać sobą, więc czasami tam liznę o politykę, o religię, o parę innych rzeczy. Nie za dużo, ale czasami tak. Gdzie nie zawsze muszę się z Wami zgodzić, bo po prostu chcę pozostać wierna sobie i swoim jakimś tam poglądom. No ale na przykład jeżeli chodzi o, o tematy, normalne tematy typu o, albo rozmawiamy o,
O życiu w Chicago, Ameryce, szkolnictwie i innych.
to oczywiście, że y, liczę się z waszym, y, z waszą sugestią i co by na tym kanale więcej Wam pokazać, powiedzieć. Także dajcie znać, ja nie przedłużam. Bye!